Witam Was, kochani. Dzisiejszy temat mojego spotkania dla Was to jest, czy warto, czy nie warto tą suplementację używać, kiedy warto, kiedy nie warto, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens. Co mogę Wam na ten temat powiedzieć? Dużo osób sobie ostatnio zadaje pytanie, są różne nagonki, czy warto, czy nie warto używać suplementacji. <clears throat> I teraz jakie są za i jakie są przeciw? Ok. Jeżeli ktoś już używa suplementacji, to może być albo bardzo przekonany, albo nieprzekonany, ale właściwie dlaczego nie. A ci, którzy nie używają suplementacji, mają różne zdania. Albo kompletnie są nieprzekonani, albo są bardzo przeciwni, sceptyczni bądź przeciwni tak naprawdę. I teraz jakie możemy mieć korzyści, a jakie niekorzyści z suplementacji? Jeżeli suplementacja jest pochodzenia roślinnego, to wówczas, bądź jest formą ekstraktów roślinnych, to wówczas uzupełnienie substancji z ekstraktu roślinnego może mieć właściwości pozytywne dla naszego organizmu. Natomiast stosowanie suplementacji, która jest syntetyczna bądź chemiczna, wchodzi w grę tylko i wyłącznie w krótkich okresach czasu. I to jest bardzo jakby logiczna sprawa. Tak samo używamy leków. Leki używamy przez krótką chwilę po to, żeby coś wyregulować, a później je odstawiamy, ponieważ każda forma leków jest szkodliwa. Natomiast z suplementacją chemiczną jest tak samo. Jeżeli suplementacja jest chemiczna, czyli nie jest naturalna składem, wówczas możemy sobie ją użyć raz na czas, tak żeby poprawić funkcjonalność naszego organizmu, ale używać jej regularnie nie polecam, z tego względu, że można doprowadzić do nierównowagi. I jak to jest w przypadku naturalnych substancji, a ekstraktów, bo to też są dwie różne rzeczy. Naturalne substancje są to substancje, które są dosyć unikatowe, na przykład, nie wiem, w naszej strefie klimatycznej są niektóre substancje, których normalnie u nas nie rosną, nie znaleźlibyśmy, nie zjedlibyśmy, no nie mamy do nich dostępu. I pod tym względem bardzo cieszę się z tego, że weszła na rynek suplementacja, bo wiele ludzi zaczęło się interesować substancjami, o których istnieniu kompletnie wcześniej nie mieli pojęcia. I to doprowadziło do tego, że zaczęli o swój organizm jakkolwiek się troszczyć. Mam tu na myśli choćby nawet Pau d'Arco. Bardzo proste rozwiązanie, banalne, kompletnie niedostępne w naszej strefie klimatycznej.
Pau d'Arco jest czymś, co uważam, każdy powinien mieć w swojej apteczce domowej. Natomiast gdyby nie było suplementacji, podejrzewam, że taką rośliną jak Pau d'Arco mało kto by się zainteresował. Szczególnie u nas. Gdyż nie jest to coś, co jest naturalne. Sam produkt jest naturalny, natomiast nie jest naturalny w naszej strefie klimatycznej, a on ma szerokie bardzo właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i właściwie nie ma żadnych przeciwwskazań do jego stosowania, z kilkoma wyjątkami, ale one są bardzo małe i powiem szczerze, że nawet testowałam te wyjątki i nawet te wyjątki nie bardzo się potwierdzają. Więc Pau d'Arco jest tak naprawdę dla każdego. Może być stosowany regularnie. Pod tym względem suplementacja według mnie jest bardzo na tak. Bardzo na tak. Otwiera możliwości, których dotychczas nie mieliśmy. A jeżeli otwieramy sobie jedne możliwości, to otwierają się kolejne drzwi. Tak jak kiedyś nie umieliśmy latać, później wymyślił człowiek samoloty i teraz może się przemieszczać z jednej części świata na drugą w bardzo krótkim czasie. Więc uważam, że suplementacja to jest taki klucz i wytrych do tego, żebyśmy mogli zacząć pracować ze swoim organizmem bardziej świadomie. Jak dobierać suplementację? Na pewno musi to być w pewnym cyklu. Nie można przez cały czas używać suplementacji odżywczej. Nie można przez cały czas uzupełniać witamin i minerałów. Chyba że ktoś ma dysfunkcję chorobową. To tutaj oczywiście jest wyjątek. Ja mówię o zdrowym człowieku. Z tego względu, że przedawkowanie niektórych substancji, szczególnie jak nie są naturalne, doprowadza do nierównowagi w naszym organizmie. I ta nierównowaga może być trudna do cofnięcia. Tak samo jest w przypadku ekstraktów. Ekstraktu również nie możemy przez cały czas używać. No nie mówię tu o jednostkach chorobowych albo dysfunkcjach, bo jakby mówię o zdrowym człowieku, bo tam są wyjątki. Tam na przykład używamy niektórych substancji, nie wiem, przez 3 lata non-stop, bo takie jest wskazanie, ale zdrowy człowiek nie ma takiej potrzeby. Jeżeli mamy ekstrakt, to ten ekstrakt działa znacznie silniej, więc zastanówmy się, czy my chcemy tego używać. I chcemy mieć wzmożone działanie tego ekstraktu. Ekstrakt, to dobrze powiedziałam. Przykład. Jeżeli no to nie będzie akurat ekstrakt, ale <clears throat> albo może o ekstrakcie. Jeżeli mamy gotukolę i jest ekstraktem, tak? Czyli gotukola jest to zioło poprawiające ukrwienie, krążenie w naczyniach włosowatych. Jeżeli gotukola jest ekstraktem, stosujemy ją przez cały czas. Musimy mieć świadomość tego, że przedawkowanie gotukoli doprowadzi do wysuszenia śluzówki, a to w konsekwencji doprowadzi do zaparć.
Ale jeżeli ktoś ma niedokrwienia w wyniku różnych sytuacji życiowych, bardzo często niedokrwienia występują u kobiet, które są po cesarkach na przykład. I wówczas ta miednica jest już inaczej ukrwiona, wtedy warto stosować gotukolę przewlekle. To znaczy używać jej na przykład przez miesiąc, raz na 3 miesiące, raz na pół roku. I wtedy to ma wielki sens. Natomiast wysuszenie sobie śluzówki do skrajnego stanu jakby doprowadzi do tego, że się źle poczujemy. Nie zrobi nam to może wielkiej krzywdy na dłuższą metę, dlatego że nie będzie tak mocno inwazyjny. Innym przykładem ekstraktów są to ekstrakty, wyciągi bardzo intensywne z olejków eterycznych, które mogą być podrażniające dla naszego układu pokarmowego, zwłaszcza w sytuacji, kiedy mamy zmiany wrzodowe bądź podrażnione jelita. <clears throat> I to jest jakby druga konsekwencja. Natomiast są niektóre rzeczy, których możemy używać przez cały czas. I to są antyoksydanty. Antyoksydanty to są substancje, które przyjmujemy przewlekle, bez przerwy. Czyli to jest coś, co chroni naszą komórkę przed uszkodzeniem i w sposób naturalny dostarcza nam substancji odżywczych, naturalnych. Przez cały czas możemy pić wodę żywą. To doprowadza do tego, że nasz organizm wolniej się starzeje, zachowuje dłużej procesy młodości. Czyli tak naprawdę woda żywa jest formą antyoksydantu. Co w przypadku suplementacji wątpliwego pochodzenia bądź firm, które są niezbyt sprawdzone na rynku? Wiele widziałam artykułów o szkodliwości suplementów i w pewnym stopniu się z tym zgadzam, dlatego że jeżeli ktoś używa suplementacji firmy chińskiej, nie obrażając tutaj w niczym Chińczyków, chodzi mi tylko o jakość, która się z Chinami kojarzy, to musi mieć na względzie, że w środku nie będą znajdowały się w 100% substancje naturalne, a nawet jeżeli w środku, to prawdopodobieństwo, że otoczka będzie sztuczna, jest wysokie. I czasem sama otoczka suplementu doprowadza do tego, że sam suplement jest niejadalny. Dlatego jeżeli macie możliwość, używacie, to używajcie możliwie bez kapsułek, chyba że wiecie, że kapsułki są naturalne, wegańskie bądź z żelatyny. <clears throat> Wówczas jak najbardziej. Co w przypadku konserwantów suplementacji? Jeżeli mamy suplement, jest jakaś forma ekstraktu, to jak wszystko, suplementy też się nie mogą zepsuć, bo jak zjemy coś, co jest zepsute, to nam bardziej zaszkodzi, niż gdybyśmy mieli zjeść coś z niewielką ilością substancji sztucznych. Wielka afera toczyła się chyba z półtorej roku temu o sterynian magnezu, który dodawany jest do suplementacji. Natomiast rozważcie sobie tutaj jedno. Sterynian magnezu, nawet jeżeli w formie jest sztucznej, doprowadza do tego, że obniża się przyswajanie substancji, która jest zawarta w suplementacji, o 3%. O 3%. Jest w pewien sposób zaklejający dla jelit, natomiast powiem szczerze, zjedzenie kebaba w wątpliwym miejscu, myślę, że skutki będą znacznie bardziej drastyczne niż w przypadku wtedy, kiedy zjemy sobie suplementację ze sterynianem nawet chemicznym. Nie mówiąc już o tym, że sterynian magnezu jest również substancją naturalną i wówczas taka substancja jest konserwantem, ale nie jest już formą chemiczną, czyli nie jest czymś, co doprowadza do dysfunkcji i obniża minimalnie przyswajalność tego, co jest w środku, a wręcz ma pozytywne działanie dla organizmu, bo uzupełnia już jakieś tam formy, choćby nawet i magnezu w tym przypadku. Natomiast jeżeli używamy suplementacji odżywczej, musimy wziąć na poprawkę to, że odżywiamy siebie bardzo intensywnie, a my nie jesteśmy samotną wyspą. Jeżeli jesteśmy samotną wyspą, jeżeli bylibyśmy samotną wyspą, nie żylibyśmy na ziemi. W naszym organizmie żyje mnóstwo innych mikroorganizmów. I to już nieważne, czy to jest flora bakteryjna, czy to są pasożyty, czy to są grzyby, czy to są pierwotniaki. One w nas żyją. Niektóre muszą, a niektóre sobie tak zdecydowały, albo chcą, albo tak sobie zrobiliśmy, że sobie u nas zamieszkały. Odżywiając siebie, odżywiamy również tych lokatorów. W przypadku flory bakteryjnej, jeżeli my dostarczymy dużą dawkę inuliny, to namnoży nam się mocno nasza naturalna flora bakteryjna w dużej mierze, aczkolwiek grzyb też się troszkę inuliną żywi. Wówczas jest to jakby pozytywna reakcja dla organizmu. Ale kiedy my przedawkujemy tą inulinę, to po prostu będzie przerost flory bakteryjnej i namnożenie się drożdżaków i to nie jest pozytywna reakcja dla naszego organizmu. Jeżeli my odżywiamy się na przykład, nie wiem, kompleksem witamin z grupy B, weźmy na poprawkę to, że te witaminy są też pożywieniem dla innych naszych lokatorów, szczególnie dla obciążeń pasożytniczych. Ja uważam, że bardzo ostrożnie należy podchodzić do białka Bardzo niewiele osób o tym mówi, ale białko, nawet naturalne, czy serwatkowe, czy odroślinne, jest bardzo dobrym pożywieniem dla zmian pasożytniczych już bardzo groźnych. Mam tu na myśli przywry, mam tu na myśli tasiemce. A trochę bezkarnie w dzisiejszych czasach przyjmuje się białko. I właściwie przyjmuje się je bez przerwy. Bo jeżeli przyjmujemy jakiś ekstrakt, czyli białko konkretne przez dłuższy okres czasu i nie doprowadzamy do równowagi naszego organizmu, a równowagą w tym przypadku będzie zrobienie programu przeciwpasożytniczego z całkowitą eliminacją białka z diety nawet, czyli odstawiamy formę suplementacji, odstawiamy białko z diety, czyli rezygnujemy z mięsa, rezygnujemy z jaj, rezygnujemy z nabiału. W skrajnych sytuacjach rezygnujemy również z kasz i wszystkich innych rzeczy, które mają w sobie nawet śladowe ilości białka, czyli zostajemy tak naprawdę na tłuszczu, warzywach i owocach. Czyli to trochę taka dieta Ewy Dąbrowskiej, ale z tłuszczem. Przyjmując substancje przeciwpasożytnicze w takiej sytuacji, doprowadzamy do tego, że organizm wchodzi w stan równowagi. Czyli on sobie z tego białka skorzystał, ale tego kogoś, kto chciał też skorzystać, wyprowadził. Więc wszystko zostaje dla nas. Dlatego do każdej formy suplementacji, z wyjątkiem kwasów omega, należy podchodzić z rozwagą. Zasada jest taka. Przez pół roku przyjmujemy substancje odżywcze, a przez co najmniej 3 miesiące przyjmujemy substancje oczyszczające. Jeżeli podejdziemy do tego z taką świadomością, to wówczas będzie dla nas wielką korzyścią korzystanie z suplementacji i edukacja, natomiast wielką korzyścią i równowagą. Natomiast korzystanie z jednej rzeczy przez długi okres czasu bezmyślnie nie uważam, że jest korzyścią. Dlatego jest wiele przeciwników suplementacji i wiele zwolenników. Natomiast moje zdanie jest takie. Wszystko ma sens i służy człowiekowi, skoro przez człowieka zostało wymyślone, ale z głową. Więc pamiętajcie, mamy obecnie już prawie wiosnę, przynajmniej ja czuję tą wiosnę w powietrzu. Na wiosnę oczyszczamy wątrobę z kamieni żółciowych. Robimy program przeciwpasożytniczy, bo w okresie zimowym jemy znacznie więcej białka. Warto to białko na chwilę odstawić i przyjmować substancje przeciwpasożytnicze minimum 14 dni.
<clears throat> Później, po programie przeciwpasożytniczym, warto uzupełniać witaminy, minerały i też białko, bo wtedy to białko pójdzie na budulec naszego organizmu, a nie organizmów ekstra obcych. <clears throat> Następnie jest wiosna. Odżywiajmy się witaminami, minerałami. Jest lato. Regenerujmy swój układ limfatyczny, ruszajmy się, pijmy dużo wody, przyjmujmy substancje, które pobudzają ruch układu limfatycznego, sami się dużo ruszajmy. Korzystajmy z tej witaminy D, która może być dla nas zapasem. Na jesień pamiętajmy, <clears throat> że warto jest zrobić bardzo silny program przeciwzapalny, przeciwbakteryjny, żeby te lody, które były grzechem wakacji, nie zostawiły echa w naszym organizmie. I wtedy warto używać naturalnych produktów, które mają właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne. Można to zrobić przez miesiąc, przez 2 miesiące, natomiast ja bardziej polecam okres nawet 3 miesięcy, bo jeżeli to zrobimy w takim rozstrzale czasu, unikniemy wielu chorób jesiennych. Po prostu. Nawet będziemy się czuli lepiej niż w ciągu reszty roku. <clears throat> A w zimie używajmy kwasów omega bardzo dużo. Witaminy D też suplementujmy. Nie jest nam potrzebna może witamina D, przynajmniej nie każdemu, przez cały czas, jeżeli mamy ten wypoczynek na słońcu. Ale jak mamy stany zapalne, to witamina D jest potrzebna przez cały czas. Więc pamiętajcie, suplementacja, czy będzie dla Ciebie dobra czy zła, to nie ma znaczenia, bo produkt sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. To, jak Ty go użyjesz, spowoduje, że będziesz Twoje życie bardziej komfortowe, lepsze, albo będzie gorsze, dlatego że nastawiasz się albo negatywnie do suplementacji i jej nie używasz, a są do tego pewne przesłanki, bo się źle czujesz, albo używasz ją po prostu źle. Zafiksowałeś się na jeden produkt albo na jakieś rozwiązanie, które przyniosło Ci efekt w pewnym momencie życia, ale tyle. Nie można przez cały czas się odżywiać, nie można przez cały czas się oczyszczać. Więc jeżeli będziemy to roszadować na przemian, wówczas może się okazać, że dojdziemy do bardzo świetnego efektu. Normalnie, gdybyśmy mieli te wszystkie substancje, które są do uzupełnienia, uzupełnić z diety, uwierzcie mi, ujmę to dosłownie, pożygalibyśmy się tym jedzeniem. Bo jak ktoś by miał uzupełnić kwasy omega w bardzo dużych dawkach dla regeneracji układu nerwowego, miałby codziennie olej pić, to raz, że ta wątroba by po prostu już miała dosyć, wy byście na sam smak i widok mieli odrzut, a tak w przypadku suplementacji możecie to zrobić. I jest to najmniejszą formą dyskomfortu, jaka tylko istnieje, przez to, że ktoś coś takiego wymyślił. Zatem podejście do suplementacji miejcie naprawdę rozważne i sensowne.
Jeżeli ujmiecie to w pewne bardzo proste rozwiązanie, naprawdę może się okazać, że za parę lat bardzo sensownej suplementacji Wasz organizm będzie naprawdę świetnie funkcjonował. Znacznie lepiej niż Waszych rówieśników ku Waszej uciesze i Waszych bliskich. Więc rozwagi, pamiętajcie, wszystko jest dla ludzi, Wasza jest decyzja. Nie oceniajcie, dopóki nie spróbowaliście. Jeżeli nie wiecie, jak spróbować, boicie się, zapytajcie się. Mamy dyżury w awatarze od 10 do 12, od poniedziałku do czwartku. Jeżeli byście chcieli dowiedzieć się co, jak, dla kogo, po co, to my taką wiedzę mamy. Na co dzień suplementacji używamy osobiście i w kuracjach. Jest to jakby naturalne rozwiązanie. Jeszcze dodam tylko jedno, co do ziół. Lubię zioła. Niestety ziół dobrej jakości nie jest za wiele na polskim rynku już teraz. Polskie zioła nie są już takiej jakości jak kiedyś. Niestety. Zioła, które warto używać i można używać, to jest, no tam może kilka firm, nie będę ich wymieniać, są to zioła zagraniczne. Niestety po kalkulacji okazało się, że te zioła bardzo często kosztują więcej niż sama suplementacja. A suplementacja jest pewnym wyciągiem, a zioła trzeba stosować bardzo regularnie, być w tym bardzo konsekwentnym. Więc jeżeli ktoś decyduje się na rozwiązania ziołowe, bardzo dobrze, ale pamiętaj, musisz poczekać na efekt 2 razy dłużej niż przy suplementacji. I musisz być w tym, co robisz, bardzo konsekwentny. Więc jeżeli wybrałeś taką drogę, to nie neguj tego, że ktoś chce iść szybciej. Dlatego, że to jest jego osobisty wybór i być może nawet dobry. A gdyby połączyć jedno i drugie bardzo rozsądnie, efekt synergii mógłby być rewelacyjny. Otwórzcie się na rozwiązania w nowym roku, dlatego że one są dla Was, ktoś je dla Was stworzył i mają Wam służyć. Używajcie ich rozważnie, dowiadujcie się o wszystkim, co przyjmujecie, jakie ma działanie, na co działa, na co wpływa. Wtedy jakby lekkość i rozwaga w tym, co używacie, przyjdzie Wam z łatwością. Z mojego własnego doświadczenia powiem tylko jeszcze tyle. Ja używałam ziół, używałam suplementacji i powiem szczerze, że efekt jakby piorunujący jednak był po suplementacji. Niektórych rzeczy nie da się zasuplementować, uzupełnić z samych ziół, na przykład kwasów omega, nie zawsze. Więc z tą refleksją Was zostawiam. Wszystko jest dla ludzi. Czytajcie, dowiadujcie się. Im więcej wiecie, tym bardziej obiektywny Wasz pogląd może być, dzięki czemu Wy sami możecie z tego skorzystać. Dobrej nocy, do usłyszenia za tydzień.